Damian Janikowski na memoriale imienia Władysława Pytlasińskiego, Ziółkowskiego, a także Ponad Open. No drugi raz już chyba z rzędu, kiedy jako kibic jedynie. Komu kibicujesz w takim razie najbardziej tutaj? Oczywiście oprócz kolegów z klubu takich jak Dawid Kareciński.
No wszystkim kolegom z kadry, tak, którzy gdzieś wcześniej byli w kadrze. Wydaje mi się, że więcej razy byłem kibicem na memoriale Pytlasińskiego, bo wcześniej jeszcze walcząc, walcząc i trenując zapasy, no, jakieś miałem kontuzje swoje, takie jakieś niedociągnięcia i nie walczyłem. A miło jest przyjechać, popatrzeć po prostu na starszych, na starszych kolegów, spotkać się z trenerami, z którymi wcześniej współpracowałem, porozmawiać sobie, powymieniać się jakimiś po prostu zdaniami, swoimi takimi może doświadczeniami. No i tak mówię, przy, przyjechałem pokibicować troszeczkę.
Ostatnio w radiowej czwórce w strefie sportu powiedziałeś, że szykuje się jakaś, nie szykuje się, ale że szukacie walki za granicą. Pytanie, czy, czy taka walka jest bliżej czy dalej dla ciebie?
W sensie, w sensie raczej, raczej bliżej, ponieważ jestem młodym zawodnikiem, jeszcze niedoświadczonym, szukamy, szukamy, szukamy tego doświadczenia. Tak, jakieś rozmowy już były, nawet mamy tak jakby zielone światełko od mojej tutaj federacji, w której jestem zakontraktowany, K S W. Także zobaczymy, czy po prostu coś będzie. Jeżeli nic się nie uda, to nic się nie stanie. Wyjadę za granicę na zgrupowanie, aby po prostu się tam doszkalać i będziemy czekać do grudnia kontraktowo i, i planowo na moją następną walkę.
Wyjazd za granicę w celach szkoleniowych wchodzi w grę, jeżeli chodzi o M M A, więc jaki kierunek? Szwecja popularna w S cztery, czy raczej Stany Zjednoczone?
Raczej Stany Zjednoczone. To myślę, że to jest taki najszybszy i najlepszy kierunek i wybór.
To jeszcze a propos walka Daniela Omielańczuka wczoraj, znaczy dzisiaj już <laughs> tak naprawdę. No widziałem tam na Facebooku coś, coś pan komentował w tej kwestii. Czy widziałeś w ogóle walkę?
Tak, widziałem, oglądałem walkę. No, obydwoje można powiedzieć, że nie byli w takiej pełnej dyspozycji, ale to wiadomo, walka jest walką, dzień jest dniem. Jak dla mnie Daniel i tak wykazał się super ambicją i tym, że po prostu całe trzy rundy przewalczył z tak dobrym zawodnikiem. Wiadomo, Daniel też jest dobry, tak? Tylko po prostu z wymagającym, zasięgowo dużo większym, dłuższym, wyższym zawodnikiem, który wygrywa swoje pojedynki. No, nie, nie mam pojęcia, czy się nie słuchał narożnika, czy miał swój plan inny na tą walkę. No wiadomo, że przegrana walka nie jest po myśli, po jego myśli, myśli na pewno jest to jego trzecia, trzecia porażka z rzędu, ale mam nadzieję, że jeszcze po prostu będzie miał szansę w jakiś sposób się odbudować, tak jak ma to Janek Błachowicz ma szansę, żeby się odbudować w Polsce, prawdopodobnie zawalczy, także ja trzymam kciuki.
I, i taki jest sport, no, się raz wygrywa, raz się przegrywa.
No właśnie Daniel obronił czternaście prób obaleń swojego przeciwnika, więc pytanie, ile w tym zasługi twojej, a ilu trenerów od zapasów w S cztery? Jak to wygląda?
Bardziej zasługa jest to raczej trenerów, ponieważ wiadomo, my się różnimy swoją kategorią wagową. Jeżeli ja bym mu wszedł w nogi, on by to wybronił, to prawdopodobnie by mi coś połamał. Także to jest zasługa trenerów i tu chyba największa zasługa trenera Pepłowskiego, jeżeli się nie mylę, bo jeżdżą co piątki, co piątek zawodnicy od nas z klubu do, do Łodzi, właśnie tam trenować i szlifować zapasy. Także mojego dużego wkładu nie ma, ewentualnie jeżeli jest jakaś podpowiedź po prostu z boku z mojej strony.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.